Takie zdarzenie y, zmienia perspektywę, przywraca zaufanie.
Dzisiaj miałam szczęście.
Dobre nawyki mają niezwykłą moc.
Jestem i pieszym, i kierowcą. Znam zasady. Wtedy czekałam na wiadomość.
trzynaście lat temu ktoś potrącił na przejściu moją córkę i mamę. Te miejsca dla mnie nadal nie są bezpieczne.
Mam nawyk hamowania przed pasami, bo wiem, że oni są zwykle...
Byłam wtedy rozkojarzona.
Usłyszałam, że przyszedł S M S. To był odruch.
Wiem, powinnam popatrzeć.
To była głupota.
No, żeby tak wszyscy kierowcy podchodzili do tematu jak ja.
Od pierwszego czerwca następuje zmiana przepisów. Pieszemu przysługuje pierwszeństwo od momentu wchodzenia na przejście dla pieszych, jednak nie zdejmuje to z niego obowiązku rozejrzenia się i upewnienia, że nie wtargnie przed nadjeżdżający pojazd. Pamiętaj, by przechodząc przez jezdnię nie używać telefonu i innych urządzeń. Jako kierowca masz obowiązek zachowania ostrożności i ustąpienia pierwszeństwa pieszemu wchodzącemu na pasy. Przed wchodzącym na przejście pierwszeństwo ma tylko tramwaj.
Chcę mu powiedzieć,
Dziękuję.
To było normalne, konieczne zachowanie. Nie czuję się bohaterem.
Nowe przepisy to wymóg, nie wybór. Tak jak życie.